Siemanko, jestem Krzychu z kanału KP Playing. A to jest pierwszy odcinek z League of Legends. Klikam tu sobie z kumplem. Tu jest Xinem klikam na topie. O, tak. Ogólnie mój AD carry poszedł sobie w AFK. Ten Wiktor też sobie poszedł. Dobra, a więc tak, mam przerąbane. Już na starcie. No co innego. Jak mam dwóch awków. Wiecie, dziewiąty level mam, to teraz awki są tak często. Więc... Kurczę, nawet z dzidy nie mogę trafić. O, została chociaż. Lifesteal ma już. Ja dostałem. No, z dzidy. Dobrze, że ja mam to moje E, co mnie leczy. Jakiś sustain jest. O. Kurczę, nawet teraz hity mi nie wychodzą. Aż dzidy na rej. A, jest tutaj. Ech. No kurczę, nawet tego nie zhitowałem. Teraz nie wiem co, jak last hitować pod wieżą, bo ten nie mam mojego ulta. Oczywiście. No, udało mi się zlast hitować. Brawa dla mnie. Ale ja mam szybciej level już. No, jakoś mnie tu strasznie nie cisną, ale jest słabo.
Kurczę, ten debil nie rozumie, że ma iść na mida, bo mamy awka. Jeszcze zginie. Sustain. Okej. O, trafiłem go. Kurczę, jakiś lag był. Trzeba mu kilka razy napisać, bo nie rozumie angielskiego. Nie jest idiotą już. Nie. Czemu ludzie są tak idiotyczni? Kurczę, ja tu nic nie mogę zrobić bez mojego ulta. Dobrze, jakoś mogę się chociaż wyleczyć, a nie. Kurczę, many już nie mam. Co debil. No, poszedł w końcu. Trzeba było mu 5 razy napisać. Ja tu zhitować nie mogę. Bo oni mnie za chwilę zjadą. O, Dzidala tu jest. Siema. Poszło sobie. Kurczę, skąd ona te dzidy daje? I? Kurczę, co? Dobra, teraz może sobie zlast hituję chociaż coś. A tu z dzidy mogę coś walnąć chociaż.
Many nie mam. Jak oni mi to spuszują, to ja to spod wieży wyjdę. Kupię sobie Atina. Niedaleko mam szczęście, że umiem chociaż trochę grać. Dobra, cofnę się na wszelki wypadek. Ta Lux już na low ucieka. O, to sobie kupię na Lux. Co bym tu jeszcze mógł kupić? Trzy potionki. I widzę. Co, Hecarim zginął? Znowu Sektor 2. Dobra, to tylko początek. Jeszcze gorzej będzie. Ale moje jechałem pięknie. To było piękne po prostu. Teraz kurczę mam ją na dzidę. Da. Głupia Lux. Masz dzidę na ryj? Ale ja jej walnąłem z tego. O ja. To jest piękne. O, to jest coś. Masz dzidę na ryj? Teraz cię dobiję, dobiję, dobiję. Kurczę, co ja tu odwalam w ogóle? <laughs> Tu coś odwaliłem głupiego, ale to tam. Ważne, że chociaż coś zabiłem. A ten master to na dzidę w sumie. Tak. A w ogóle. No dobra. Jednak nie, może nie na dzidę, ale ja idę ich zabić teraz. To jest mój plan życia. O! Dobra, mam 2 na 1. Kiedy ja mam... No, tu trzech ich było. Szans nie miałem.
Ale sądzę, że mi dobrze poszło pierwszą zonie. Składam. O kurczę, mamy dwóch AF. To się raczej źle skończy. Mój kumpel przegrywa. A, bum. Zahitowałem. Tu wziąłem sobie szybko E, żeby to spuszować jakoś. Chwila. Ja teraz tędy pobiegnę. O, dziękuję, Vayne. Pięknie to zrobiłaś. Kurczę, ale laga miałem. Fuck, no tak blisko było. Na jedną dzidę ją mam. Ja. Świetnie, Hecarim jeszcze dżungluje. Go zabijają, tak? Tak. Już mu napiszę, bo nie wytrzymuję z taką drużyną. Jeszcze SS napiszę. Pierwszy odcinek i taki słaby. O, ale go trafiłem. Chwila. I bum. Dobra, ty masz. Tu masz, tak, tak, tak. O, to jest moc dzidalki. O, trafiłem ją. Świetnie, ucieczki żadnej nie mam. Nie wiem, do ściany jeszcze walnęli. No świetnie, AFK wrócił do gry. O, wyszedł, to okej. Bardzo fajnie, cieszę się.
Dobra. No i spróbujemy tu coś zrobić. A, to będzie moje zaburzenie moich wygranych gier, ale... Okej. Okay. Na mida idę. Bo Hecarim oczywiście nie umie obronić. Mój kumpel tu przegrywa. Nie trafiłem. A ten Hecarim słaby jest? No to... No co to ma być? O, ale ja z tej dzidy biję tą Lux. Mam ją na dwie dzidy po prostu. Co tam to zbudowała? A tam ta dzidalka w ogóle nie ma mana regen. Ani many nie ma. Fajnie. Ten nasz przepraszam. Fajny itemki się zbudował. Okej. Ale chociaż wam pokazałem, jak gra się dzidalką. Ale tak dobrze. A nie tak źle. No co to miało być? Jaki bug? Dobra, przez burz. Skoczę. Nie trafiłem. A jakby mi się udało to wygrać, to po prostu. No on tam przegra. Czemu Home mi nie zadziałały?
A, ten Roy coś nie umie dobierać do drużyny. Oni mają cały team, mamy dwóch AFK, świetnie, nie? Tak też często na rankedach bywa. No to tam już. Ja nie gram rankedów. Poza tym, że na tym koncie mam 9. level. Więc też nie mam jak. Nie, to teraz sobie nie kupuję. Dobra, to może uda mi się obronić. Może coś tu spuszuję. Świetnie laga mam. Widzę, że tam wszyscy są. Prawie wszyscy. Aha, okej, Master Yi jest tu. Kurczę, co ja odwalam. Takie lagi mam. 15 FPS-ów. Coś w tym stylu. No, 15. Na frapsie sprawdzam. Ten Master głupi hydry sobie nie złożył. O, ale... Ignite? Nie. No, troszkę itemki. Dobra. Co by tu zbudować? Zoni nie ma co budować. Nie wiem, łezki też nie. A, Force Staffa może. Chociaż nie, oni budują coś obronę magiczną. Hecarim jedynie. O, tak. Dobrze, dobrze, Hecarim. A nie, jeszcze nie mogę trafić, okej. Wrócił do gry, nie na długo pewnie.
Nie, teraz nie idę 1 versus 1. Bo to mi się coś nie podoba. No. Spadać ode mnie. Macie dzidę na ryj. Okej. My tu co grać nie mamy. Surrender zrobimy. O. A więc to jest pierwszy odcinek z Lola na moim kanale, taki bez sensu. Nubski team. Jeszcze ich zareportuję. No i dobra, cześć. Subskrybujcie, lajkujcie. Nara.